Hejka, witam Was na kolejnym przeglądzie w Pepco. Jak zwykle pojawiło się mnóstwo nowości. Oczywiście zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. W Pepco pojawiły się nowe, przepiękne naczynia. Wcześniejsze miseczki są w cenie 30 zł, natomiast takie piękne talerze też kosztują 3 dyszki. Ale słuchajcie, te naczynia są po prostu przepiękne. Zobaczcie, jakie piękne kubki z takiego pięknego szkła. On kosztuje 40 zł, słuchajcie, ale są naprawdę warte swojej ceny, są śliczne. Chociaż Pepco chyba ostatnio trochę ceny podniosło. Tutaj macie za 12 zł takie fajne dekoracje, są w dwóch kolorach, niebieski, biały. I już wiosenne tulipanki się pojawiają, na tych nie ma ceny, więc sprawdzimy zaraz na tych drugich. Cena jest 15 zł. Ale słuchajcie, są bardzo fajne, takie wiosenne, przyjemne. Ja ogólnie wolę sztuczne, ponieważ na żywe trzeba wydawać dużo kasy, a krótko wytrzymują. Takie fajne osłonki też się pojawiły w Pepco za 17 zł. Tutaj macie jeszcze takie czarne, bardzo fajne, 15 zł. Te czarne bardziej mi się podobają na pewno niż te niebieskie. Lecimy dalej. Tutaj wiele osób polecało kiedyś te dyfuzory do aromaterapii czy olejków zapachowych. Zaraz tu wygrzebiemy tylko cenę, bo są dwa, są w dwóch cenach. Ten kosztuje 50 zł. Tutaj jest jeszcze drugi taki też do nawilżacz powietrza, czy tam do aromaterapii. Nie wiem, do czego kupujecie, ale one mają generalnie dwa sposoby użytkowania. Ten kosztuje 80 zł, ale słuchajcie, ja je tak średnio polecam. Uważam, że mają małe pojemniki. Tutaj macie różne takie zapachy za 12 zł. No i tutaj coś takiego w takich fajnych z patyczkami, takie zapachy za 25 zł, ale one mają bardzo pojemne buteleczki. Te buteleczki są naprawdę bardzo duże, także to mogę z czystym sercem polecić. Do tego możecie sobie dopasować też lawendowe świeczki. One mają 3 knoty, są dosyć duże, kosztują 35 zł. Ale co mi się bardzo podoba, słuchajcie, te z imitacją kamienia są po prostu rewelacyjne. I kosztują 22 zł. Za taką dużą świeczkę nie jest to wcale tak duża kwota. Tutaj mamy jeszcze troszkę mniejsze, one kosztują 25 zł. No i takie mini, mini lawender, ale ekskluzyw za dyszkę. Przeglądamy sobie dalej, co tu jeszcze jest, jeszcze w takim kształcie. Ale zwróćcie uwagę naprawdę na to, jakie mamy duże buteleczki. Pojawił się też, słuchajcie, taki stolik za 80 zł. No dosyć ciekawy jest, powiem szczerze. No i te przepiękne dzbanuszki, to jest hicior, po prostu są przepiękne i kosztują 60 zł.
No i jak Pepco, to oczywiście trawy dekoracyjne. Ta kosztuje 40 zł. Ona jest chyba w Pepco od zawsze, bo ja już pamiętam, że w zeszłym roku taką trawę kupowałam, też właśnie w Pepco. Lawenda. Jakąś fazę na lawendę chyba dostali teraz, bo wszystkie świeczki, wszystko jest w zapachach lawendy. Kosztuje 8 zł. No ja wiem, lawenda jest piękna, też bardzo lubię. Tutaj jeszcze u góry macie różnego rodzaju kwiaty. Ten na przykład kosztuje 12 zł. Zaraz się dogrzebiemy do tego złotego. Ojejku, ale nawrzucano. Dobra, to jest taka dekoracja. Raczej to nie powinno dużo kosztować, ale zaraz sprawdzimy, bo to właściwie nic nie ma. 15 zł. No dobra, za 15 zeta mogę się zgodzić. Lawenda znowu, <laughs> słuchajcie. 25 zł. Mówię, że mają jakąś fazę na lawendę teraz. Teraz znowu lawenda, tylko w innych doniczkach 12 zł. O, to mi się bardzo podoba. Jest takie fajne, zieleniutkie, ma takie żywe te kolory. I kosztuje 20 zł. Te głowy już były, też nie będę wam tego setny raz pokazywać. Tutaj też w trzech rodzajach doniczek, trzech kolorach doniczek, sorki, 12 zł. Ale fajne, fajne. Te zieleninki lubię, tu macie kwiatuszka takiego za 3 dyszki. No i znowu trawy. Fajne są te w tych podłużnych doniczkach, są takie nowoczesne. Ta kosztuje 5 dyszek, ale ogólnie powiem wam szczerze, że Pepco chyba trochę podniosło ceny, już nie są, uważam, tacy mega tani, znaczy dalej są tani, ale już nie takie jak jednak było kiedyś, no ale inflacja goni każdego. Znowu trawa, 17 zł. Podzielcie się w ogóle w komentarzach, co wam się tutaj podoba, jak wam się podoba ta nowa kolekcja talerzy, które pokazałam na początku. Dobra, znowu trawa. 12 zł. Ja lubię, jak mówicie w komentarzach, co jest fajnego, co wam się nie podoba, co lubicie, w ogóle lubię z wami rozmawiać. 12 zł taka osłonka. Także śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś uwagi do filmu, coś chcecie zmienić, to też piszcie. Słuchajcie, takie fajne lampki w takim kolorze zielonym na dole. No i kosztuje tylko 50 zł. No to akurat uważam, że to jest całkiem spoko cena. Tutaj macie takie jeszcze osłonki. 5 dyszek. No i znowu trawa w takich fajnych wiklinowych osłonkach. Za 35 zł. Kupiłabym to wszystko. Zobaczcie, jeszcze pojawiły się też takie fajne tacki. I dobra, czas na kubki. Kubki tutaj zostawiam Was tutaj na chwilę. Nie będę opisywała każdego po kolei, bo wszystkie są wiadomo śliczne.
Ale te są fajne, nie? Z tymi trawami. Podobają mi się też te kwiatuszki. Mam nadzieję, że ceny są wyraźne. O, te filiżaneczki są rewelacyjne. Takie są pojemne, jak ktoś lubi dużą kawę. 12 zł. Tak ogólnie, jak czasami spojrzycie w Pepco, to z tyłu też jest bardzo dużo różnych rzeczy, które niekoniecznie są wystawione, na przykład te szklaneczki za 12 zeta. Tego jest tam naprawdę z tyłu dużo czasami, także uważam, że takie przeglądy są potrzebne, bo często wchodząc do Pepco, przeglądając powierzchownie, nie zauważycie tego, co my Wam tutaj pokazujemy, a naprawdę możecie trafić czasami coś fajnego. Ta mi się tak średnio podoba, ale rzecz gustu. Ja generalnie lubię te wzory kwiatowe, mimo że czasami każdy mówi, że babci nie. Słuchajcie, pojawiły się też takie kosmetyczki, słuchajcie, w takim boho stylu. No i co to są takie... A nie wiem, jak to nazwać. Przypomnijcie w komentarzach, bo uciekła mi nazwa. Dobra, tutaj mamy rolki za 15 zł. Tutaj co to są takie masażery? One są fajne, takie gumowe, mięciutkie, 8 zł. Dwa kolory. To już Wam pokazywałam na ostatnim filmie. Łazienkowe akcesoria. Tutaj macie te kotary. No i też są kosze na śmieci. To są na przecenie. Słuchajcie, po 3 dyszki one są. Takie są w realu one są takie bardziej złote. Tu mamy jeszcze taki drewno z białym, taki bardziej nowoczesny. Za 35 zł. No i tradycja, nie? Zwykłe, tradycyjne. Półeczki takie łazienkowe. 4 dyszki. Spoko są. Bo czy ostatnio były takie na przystawki, wiecie, ja tego nie lubię, bo się zawsze jak dziecko się kąpie, to się boję, że to spadnie. Tutaj macie takie wyposażenie do szuflad za 15 zł. O, patrzcie, jaki koszyk trochę przeszedł chyba już tutaj. Nawet nie będę go pokazywać. Tu macie jeszcze takie fajne pojemniczki plastikowe za 15 zł. No i zobaczcie, pojawiły się znowu różne półmiski, czy to mnie takie do, wiadomo, serwowania dla gości różnych fajnych przekąsek. Zaraz polecimy, co tutaj jeszcze. To już było, te listki. To jest, co to jest? Taka deska, podstawka, zwał jak zwał, 17 zł. <clears throat> O, tu macie takie fajne pojemniki jeszcze na oliwę, na przykład jakby ktoś chciał dwie dyszki. Co to jest? Co to jest? Już grzebiemy, wyciągamy. Kosztuje na pewno 35 zł, to już wiemy. I to jest chyba taca obrotowa, nie? Zaraz przeczytamy na etykiecie, czy dobrze myślę. No tak, taca obrotowa, ok. To już też były te miseczki, ale jak ktoś nie wie, to przypominam, że kosztują 8 dyszek. Bo być może ktoś wcześniej nie oglądał moich poprzednich filmów, to możecie sobie zobaczyć. Słuchajcie, pojawiły się też takie miseczki za piątkę. No i te zielone, które są wyżej, zielone, niebieskie, właściwie ciężko stwierdzić. 6 zł, one już wcześniej były w Pepco, ale tak jak mówię, czasami są nowe osoby, które jeszcze o tym nie wiedzą. Tu mamy dynię za 4 dyszki. <clears throat> Sorki. Pucharki takie do lodów. Ktoś może powiedzieć, że babcina mi się podobają i 3 zł, słuchajcie, kosztuje taki pucharek. No i też nowe komplety pościeli się pojawiły, możecie sobie zobaczyć. Ta kosztuje 60 zł. Tutaj mamy tam za 80 zł. Idziemy dalej w trzech kolorach. A tutaj mamy też takie kwiatowe. Ta kosztuje na przykład 90 zł. One są w ogóle w takim przedziale od 60 do 90 zł. Tutaj mamy też za 8 dyszek narzuta. Tutaj jest druga w takim samym kolorze, przepraszam, wzorze, ale w innym kolorze i kosztuje 70 zł. Tutaj mamy drugą. No i tutaj jest jeszcze taka w takim boho stylu za 5 dyszek. Słuchajcie, obrusy się też pojawiły nowe. Ten kosztuje 35. Tu mam nadzieję, że ceny widać wyraźnie. Ten 5 dyszek. Te kwiatowe są całkiem spoko. 25, 25, 30 złotych. Bardzo fajne wzorem. Ten pomarańczowy taki trochę nie w moim guście, ten też nie, ale o, jeszcze takie znalazłam takie fajne listeczki. Wcześniej ich nie widziałam. To jest jakaś nowość, lampiony fajne za 5 dyszek. Tutaj macie jeszcze taką dekorację, już ją chyba kiedyś pokazywałam.
Szukam ceny. Ojejku, jeszcze do góry nogami wziąłem. 25 zł w każdym razie. Taka tęcza za 12. Tu macie jeszcze taką fajną lampkę z takim złotym podstawką i ona kosztuje 70 zł. Czarny klosz, złota podstawka. Tutaj macie jeszcze takie pufy pomarańczowo-okrągłe. Już sprawdzam cenę, 6 dyszek. Jest jeszcze zielona, no przepraszam, taka szara właściwie. Pojechałam teraz z tym kolorem i ona kosztuje 50 zł, ale wiecie, też czasami inaczej te kolory wyglądają na filmie. Łapka w górę.